Witaj w Bitwie Królów. Wybierz poziom trudności. Wybierz obóz, w którym chcesz grać. Wybierz grupę, którą chcesz grać.
No i tutaj się już z wami przywitam, witajcie, z tej strony Kairos, a to jest Bitwa Królów. Oczywiście zdecydowałem się jakiś już poważniejszy film, ale również odskocznie od tego, co się wokół dzieje na kanale wybrać. E, Bitwa Królów, może niektórzy znają, może niektórzy nie znają e, tą modyfikację. Szczerze polecam, już taka oto odskocznia od tego całego naszego Gothica normalnego. E, więc tak, obóz sobie wybrałem czerwony. E, mogę zaraz sobie wybrać oczywiście frakcję Paladyni, które mają umiejętność wskrzeszania, łowcy smoków szybko zabijają, templariusze, którzy się leczą oraz ożywieńcy, którzy, przywraca-, którzy wracają do życia jako szkielety. I myślę, że ja się zdecyduję na łowców smoków, bo grałem nimi poprzednio.
Teraz pójdź do obrazu mapy, w której chcesz grać.
Tak, teraz musimy sobie mapę wybrać. Ja grałem sobie poprzednio łowcami smoków i naprawdę oni bardzo szybko się uporają z przeciwnikiem. Która mapa oczywiście, Wiśnia grał na numer trzy. Mm, dwójka jest taka średnia, bym powiedział. Chyba klasyczną jedynkę sobie wybiorę, tak. Klasyczna jedynka, rzecz jasna. Ile potrwa ten odcinek? Tyle powinien. E, nasz obóz oczywiście śmieciarze, którzy zbierają bronie zabitych oraz nasi żołnierze, którzy ruszają do ataku, więc dobrze, elita. Na sam początek sobie wynajmiesz bohatera. E, poziom normalny chyba wybrałem, tak, normalu, e, grałem raz, przegrałem, więc jeżeli nie wygram tym razem, to po prostu tego na YouTubie nie wrzucę, bo, bo co to będzie za sens?
Nie powinieneś tu przychodzić.
Kairos wrzuci film, gdzie przegrał, no, no tak nie wypada. No i dobra, wygląda na to, że tak, mam tutaj runy do szybkiego przemieszczania się.
Nie powinieneś tu przychodzić.
Ło, nie ubrałem. Dobra, lecimy do pogranicza zobaczyć, jak się napieprzają między sobą. Bohater na sam początek gry naprawdę nieźle się tutaj sprawuje, bo wszystkich ładnie tnie i jest silniejszy od wszystkich.
Nie powinieneś tu przychodzić.
No, wygląda na to, że przeciwko templariuszom walczę. Ja sobie tylko zobaczę, jak tam z dźwiękami w grze stoję. No, ściszę, zaryzykuję. Ja nie chcę, żeby potem nie było jakoś słabo słuchać za specjalnie. A ten Gothic płata figle.
Nie powinieneś tu przychodzić.
Patrzcie właśnie, jak się nasz bohater, e, z przeciwniki, przeciwnika załatwia. <laughs> Nie mówcie, że potrwa to aż tak krótko. <laughs> Już lecimy do obozu przeciwnika.
Nie powinieneś tu przychodzić. Nie powinieneś tu przychodzić. Tyle na ten temat.
Ale hajsu mam jeszcze zbyt mało, żeby cokolwiek kupić. No do króla teraz, do króla lecicie, lecicie do króla.
Nie powinieneś tu przychodzić. Nie powinieneś tu przychodzić.
U, ale król niestety już chyba sobie powinien dać radę.
Nasz bohater został zabity.
No, widzicie, jak król sobie radzi.
Twój wróg kupił kopalnię.
U, wróg ma kopalnię już, tak? Tak się bawimy. Złoto trzydzieści dziewięć, tak, to jest naprawdę bida. Na samym początku gry tak mało złota się dostaje, że to jest po prostu katastrofa.
Nie powinieneś tu przychodzić.
No dawaj, napieprzę się z nim, żołnierzu. No, dasz radę. Ja tutaj nie mogę za bardzo ingerować w tą walkę, jeszcze bym coś zbugował, jeszcze by się coś popsuło.
Także muszę sobie tutaj stać z boku się patrzeć, jak sobie radzą moi żołnierze. O, mogę się po prostu runami jeszcze pobawić, tylko na szybko. Ale z tego zrezygnuję. No dawaj, żołnierzu, na honor mojego kanału na YouTubie, walcz.
Nie powinieneś tu przychodzić.
Dobra, masz jeszcze pomoc.
Nasz bohater powrócił.
O, bohater mi wrócił, dobra. No dawaj, zabij go, bo mi hajsu brakuje. No zabili, dobra. Teleportuję się teraz, ja jestem w czerwonym, tak, czerwony obóz. Witam panów. Czemu ty masz pałkę z kolcami założoną? Nie, co mnie to w sumie obchodzi. Dobra, ty jesteś... Dobra, tu kuźnię sobie buduję. Budujemy kuźnię na sam początek. Tak, tak, na sam początek bardziej, żeby sobie kowala mieć. Łohoho. Dobra, kowalu, chodź tu szybko. Musisz monety zacząć wybijać.
Hej!
Hej. E, zacznij wystukiwać złoto, dobra. Naprawdę, hajsów będzie potrzeba. No ruszaj do pracy.
Nasz bohater zyskał poziom.
Chwila!
No, dobra, jest dobrze. Hajs, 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 jeszcze raz hajs. Jest potrzebny. Potem sobie jeszcze kopalnię postawię, żeby jak najwięcej pieniążków sobie na sam początek załatwić. A właśnie, gdzie się znajduje kopalnia? Kopalnia się znajduje właśnie tutaj po prawo. Tutaj budowniczy kopalni, nasi kopalcze są tutaj bezpieczni, tutaj przeciwnik nie wchodzi.
Twój wróg zbudował kuźnię.
Tak, wróg zbudował już kuźnię. Hmm. Poprzedni raz jak grałem, to grałem templariuszami przeciwko właśnie pala-, e, paladynom. I w momencie, kiedy mój przeciwnik wyszkolił sobie trzech najemników pod rząd i to jeszcze z dwóch mistrzowskich, to ja już widziałem, że to jest mój koniec.
Nasz bohater został zabity.
Niestety na normalu to jest już taki poziom. Jak się z początku wydaje, że naprawdę nam nieźle idzie, to w środkowej fazie rozgrywki jest już naprawdę bida, a nawet możemy już zacząć przegrywać. Patrzcie, co on tu zrobił. On już nie dość, że ma kowala, to ma jeszcze trzech kopaczy i więc on, on o wiele więcej złota ma ode mnie.
Nie powinieneś tu przychodzić.
Więc on naprawdę się gospodarczo na sam początek rozwija. Dobra, budownicze kopalni to jest potrzebne pięćdziesiąt pięć.
Nie powinieneś tu przychodzić.
No, pięćdziesiąt trzy sztuki złota, dobra, będę musiał chwilę poczekać. Mm, no, pięćdziesiąt trzy.
Nie powinieneś tu przychodzić.
Jak wam idzie? No, tak się słabo.
Nasz bohater powrócił.
O, bohater mi powrócił. Mam tutaj jeszcze oczywiście jakieś punkty honoru, za które również mogę sobie złoto pozyskiwać, czy tam inne pierdoły jeszcze dokupowywać.
Nie powinieneś tu przychodzić.
Jakieś tam ulepszenia i tym podobne, czy nawet uleczyć mojego króla.
Nie powinieneś tu przychodzić. Nie powinieneś tu przychodzić.
Oj, no słabo coś idzie z tym złotem. No, bohaterze, idź. Tam siej Mordor.
Nie powinieneś tu przychodzić.
No, załatw go.
Teraz cię dorwę.
Dobra, o, siedemdziesiąt osiem już wbiło. Dobra, budowniczy. Lecimy z kopalnią.
Nie powinieneś tu przychodzić.
Dwie złoto mi jest teraz potrzebne najbardziej, więc trzeba zainwestować trochę.
Nasz bohater zyskał poziom.
O, jeszcze bohater, poziom, ładnie. <laughs> Gdzie jest kopacz?
Nie powinieneś tu przychodzić.
Kopacz, tak, pojawił się. Jakby mi dał jeszcze kilo, w tym sobie sam chętnie pokopał z nim. O, może mogę kupić już kolejnego.
Hej!
A nie, kopacz sześćdziesiąt kosztuje. Dobra, jest na kolejnego.
Hej!
To jest mniej więcej, ja robię to na takiej zasadzie, że mam trzech kopaczy już, to zaczynam już kowalowi rozkazywać produkcję broi, czy tam zbroi.
Już się robi.
Ale myślę, że zrobię to już teraz, więc żeby nie marnować czasu.
Nasz bohater został zabity.
Teleport.
Kowalu, wystarczy, żebyś produkował yy, łuki. Boże, łuki. <laughs> Tak, łuki, Kairos. Mhm. Dobrze. Żebyś skończył monety wykuwać.
Hej, ty!
Hej, ty. Zacznij produkcję zbroi. Zbroje się teraz bardziej przydadzą. Dobra, do pogranicza. Dobra, już jest wystarczająco sztuk złota, żeby kupić ostatniego kopacza. I zaraz się w pieniądze zaopatrzę. Pewnie już przeciwnik szykuje. On zaraz z masowanym atakiem w lepszych zbrojach tam nie ruszy. Jestem tego pewien.
Już się robi.
Już się robi, dobra. Jest trzech kopaczy, czyli max.
Nasz bohater powrócił.
Hmm, bohater mi wrócił. Dobrze. A więc, a więc co teraz, co teraz? dwadzieścia jeden sztuki złota. O, może bym mógł magów zbudować, bo zanim ten kowal wykuje te wszystkie zbroje, to trochę potrwa. A gildia magów kosztuje czterdzieści pięć sztuki złota, o ile dobrze pamiętam. Zobaczmy. Tak, czterdzieści pięć. Mamy wystarczająco dużo hajsu. Lecimy z gildią magów. No, się tu ładnie chatka zaraz postawi.
Nasz kowal stworzył zbroję.
<laughs> Właśnie o to mi chodziło, żeby sobie tak tutaj wejść. Dobra. I co my tu mamy? Mamy tutaj uczonego. Magów wody mamy! <laughs> Haha! Jest. Kogo ty mi przypominasz? Nie wiem, ale teraz Satura z Myxirem i z Kronosem tutaj się szkolą. O, widzicie, już jeden ruszył do ataku mag wody. Jaki ty masz model twarzy? Ma jakiś taki, którego nie znam.
Nasz bohater zyskał poziom.
O proszę, już produkują zbroję. Produkuje, znaczy mój kowal.
Nasz bohater został zabity.
Więc dobra, sobie ją mogę w sumie ubrać, to się nic nie stanie, że, że ja mam ubraną, wystarczy, że będzie w ekwipunku ona cały czas u mnie. Dobra, elita. Sobie ulepszę teraz zbroję bohatera.
Dobrze.
Tak, teraz pakuję w bohatera, póki nie zbiorę wystarczająco dużo pieniędzy na zakup zbroi dla moich żołnierzy. dwadzieścia sześć sztuki złota, trzydzieści dwa, kolejna zbroja, elegancko, już dwie zbroje.
Nasz kowal stworzył zbroję.
Tak, e, czy chwila, chwila, bo jak mam pięćdziesiąt sztuk złota, to mogę jeszcze żołnierzy swoich ulepszyć. Tam chyba im większy współczynnik punktów zdrowia daje coś takiego, plus dziesięć do siły. Więc dobra, za chwilę to będzie.
Nasz bohater powrócił.
No, jeszcze mam magów. O, i widzicie, lekka zbroja łowcy smoków. Czyli bohater już jest koksem. Ulepszy moich żołnierzy. pięćdziesiąt sztuki złota. Ładnie, dobra. Tam większe współczynniki teraz będą mia-, mieli wszystkiego. Hmm, punktów honoru też mam już dosyć sporo, szesnaście. To też bym mógł zacząć jakieś yy, fanty zacząć kupować. Tak, zdobądź runy, zdobądź bonusy. Tutaj mamy bonusy jak... Tak, zdobądź jedną miksturę pełnia życia dla każdego atakującego. Ulepsz moich strażników, ale ja nie mam strażników, których mogę potem kupić. Złoto za martwych żołnierzy, punkty honoru za martwych żołnierzy.
Nasz kowal stworzył zbroję.
Ale kowal stworzył zbroję. Dobra, idę zbroję ulepszyć.
Głupi durej.
Żołnierzy. <laughs> Ktoś głupi dureń tam powiedział z N P C-ów. Dobra, lekkie pancerze mają, za chwilę będą mieli ciężkie. Zarządco? Ulepsz zbroję moich żołnierzy. Dobrze. I no i oczywiście jak ulepszę tą zbroję, dostaję również jej jeden model wcześniejszy.
Tak to się mniej więcej prezentuje. E, zatrudnij strażnika, może strażnika faktycznie. Oni są naprawdę tani, koło... Tak, na drodze do, do obozu przeciwnika.
Dobrze.
I może jeszcze... O, widzicie, w nowych zbrojach chodzą. Tak, obydwóch
Dobrze.
Twój wróg wynajął najemników.
strażników. No, słyszeć? Słyszeliście? Wróg wynajął najemnika.
Nasz bohater został zabity.
Dobra, tu mam tych strażników, oni teraz będą z kuszy strzelać, więc dobrze, dobrze jest. Uczony, bo tutaj się nudzić widzę, to może faktycznie z tych bonusów to wezmę sobie, e, tak, pełnia życia dla
Nasz kowal stworzył zbroję.
Zrozumiano.
każdego atakującego. To się może przydać. No oczywiście tam on idzie poudawać, że niby pracuje i coś tam się potem zdziała. Jak tam zbroje, już lekkie zbroje łowcy smoków są. No ładnie, ładnie się zapowiada. Na razie stabilnie, patrzcie, nawet punkty trafień króla przeciwników siedemdziesiąt procent, a mój dalej stuwa. Ło, to są właśnie jego najemnicy zasmoleni.
Jeden z naszych strażników został zabity.
Kurde, co on, z-, co, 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 co?
Nasz Jeden z naszych strażników został zabity.
Nie, nie, dobra, szybko, szybko, dobra, wyszkolili się jakoś. Patrzcie, co on zrobił.
Nasz król jest atakowany.
Zbierał złoto, żeby najemników powyszkalać. Dobra. Mm, hmm, hmm.
Nasz król jest atakowany. Nasz bohater został zabity.
Zarządco, wynajmij... W, ulepszmy... Nie, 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 nie.
Nasz król jest atakowany.
Wynajmij najemnika, szybko jakiegoś... Stuwa może, silnego najemnika.
Nasz król jest atakowany.
Dobra.
Dobrze.
Jest silny najemnik.
Nasz król jest atakowany.
Jest silny najemnik, dobra, trzeba jakoś to zdziałać, bo faktycznie oni zaczęli szaleć z tymi najemnikami. O, patrzcie, jakich on ma, da-, on ma dalej takich beznadziejnych żołnierzy, jednak ci najemnicy tutaj pro pogrom naprawdę zrobili. Za chwilę zbroję jeszcze żołnierzy ulepszę, jeszcze raz, a potem pakuję w zbroję. Ha, jednak myśli. Dobrze, że tego najemnika w ogóle w-, zatrudniłem. Jakoś sobie mniej więcej poradzili.
Nasz bohater powrócił.
O, bohater powrócił jeszcze? Bohaterowi też. O właśnie, bohaterowi z bronią lepsze. Ulepszymy bohatera.
Dobrze.
No ciężko jest, ciężko. Specjalnie wziąłem łowcę smoków, bo oni faktycznie szybciej zabijają. No większy tam współczynnik zadawanych obrażeń mają. Więc to się naprawdę teraz przydaje. Ta przydaje na pewno. Dobra.
Nasz kowal stworzył zbroję.
Stworzyłeś zbroję. s-, dobra, super, super, super. Super sobie radzisz, Harad, czy nie wiem jak się nazywasz, dla mnie jesteś Harad. A Bennett, tak, bo gramy najemnikami, to Bennett ty jesteś. Z-, ulepszamy zbroję.
Dobrze.
Dobra, sam mam nową zbroję już. No teraz mieczyki rób, rób mieczyki. Ej, kowalu.
Chwila.
Chwila, właśnie, zacznij produkcję broni. No i ładnie, czterdzieści dwie sztuki złota, to może jakiegoś, jakieś kolejne nowe ulepszenie dla może atakujących weźmiemy u uczonego.
Hej.
Hej, skończyłeś już? Tak, zdobądź bonusy, zobaczmy w tych bonusach.
Nasz bohater został zabity.
Hmm, co zostałeś złoto po moich martwych żołnierzach? Dobra, lecimy.
Zrozumiano.
Będzie hajsik za martwych żołnierzy. Którzy są i tak w porównaniu do przeciwnika żołnierzy twardzi jak sukinkoty.
I ogólnie jak ten filmik będzie miał dwieście łapek w górę, to wrzucam jutro kolejny odcinek ciekawostek.
Nasz kowal stworzył broń.
A, a jak sto, a jak sto, to kolejny odcinek tych, no, Bitwy Królów, tak. No dobra, Kowal robi mieczyki. Z, z, pewnie zobaczy na współczynnik naszego bohatera. Siła zero, zręczność zero. Nie pogadasz. No wrzut już by nas pobił.
Nasz bohater powrócił.
Mimo że mamy taki pancerz. No, on jeszcze bronią w ogóle walczyć nie umie. Jak mu dopiero jeszcze raz broń ulepszę, to on będzie ją trzymał po mistrzowsku. O, ja idę zobaczyć, jak oni tam szaleją na pograniczu. No nie, no szlak by was, kuźwa, już mi lecą jakimiś najemnikami. Nie, to, czy to są jego najemnicy?
Nasz bohater został zabity.
Tak, najemnicy, no super ma, fajnie masz. O tyle na ten temat, no szybko zróbcie coś, on mi tych, tych najemników zaraz tutaj.
Nasz król jest atakowany.
No nie uciekaj, no, no wyszkolcie mi tu kogoś, dobrze.
Nasz kowal stworzył broń.
No szybko, królu, królu kochaniutki, królu, no, no, szybko, bo ja nie wiem, ja, ja tu spanikowałem, już nie wiem, co powinienem robić.
Nasz król jest atakowany. Nasz król jest atakowany.
Dobrze, magów mi wyszkolił jeszcze. Mm, ulepsz moich strażników.
Nasz król jest atakowany.
Ulepsz broń moich żołnierzy.
Nie masz wystarczy.
Jak nie mam wystarczająco towaru?
Nasz bohater powrócił.
Bennett, pracuj szybciej! Kuźwa debilu. A mogę takie ulepszenie kupić, żeby szybciej pracował, ale to trochę kosztuje. To, o, sto pieniążków, dobra. Punkty honoru mam, no tak, zapomniałem o nich. Eee, kup coś za punkty honoru. Ukradnij dziewięćdziesiąt złota przeciwnika i daj mi.
Nasz bohater został zabity.
Dobrze.
Jeszcze raz tak zrobimy. Kup coś za punkty honoru, ukradnij przeciwnikowi, daj mi. Aha, on nie ma... Fail, on nie, on ma mniej pieniędzy teraz ode mnie przeciwnik, to mu nic nie ukradło.
Nasz król jest atakowany.
Ulepsz broń moich żołnierzy. Jest! Ulepszona broń.
Nasz król jest atakowany.
Wynajmij najemnika, e, wynajmij silnego najemnika. Dobra.
Dobrze.
Nasz król jest atakowany.
O kuźwa królu, kochany złoty, co to się stanęło? On tymi najemnikami mi tutaj teraz sra cały czas.
Teraz cię wypatroszę.
Silny najemnik. No to tak, no tak średnio bym powiedział.
Nasz bohater powrócił.
No, no powrócił, no, no co to, no magowie mi tu jeszcze biegają. Ej, no właśnie, ulepszenie magów może sobie kupię. Skończyłeś pracować?
Hej, ty!
Skończyłeś pracować, dobra. Eee, zdobądź bonusy, zdobądź bonusy, ulepsz moich magów.
Zrozumiałem.
Cholera, ja się jeszcze boję, że ja to przegram. No mój król ma już dwadzieścia procent punktów zdrowia. No, to jest złe, to jest naprawdę złe. Ja się boję. Elito. Ulepsz broń mojego bohatera.
Nasz kowal stworzył broń.
Dobra. El Bastardo tu leży. Bennett, pracuj szybciej. Ja, ja wiem, że ty potrafisz, tylko ty się wstydzisz po prostu. Co tu się dzieje na tym pograniczu? Tu nie... Czyżby w obozie walczyli? A nie, czerwony to jest mój obóz. Co ja kuźwa zrobiłem? Ło, szaleją.
Nasz bohater został zabity.
O, król niebieskiego obozu. Patrzcie, już, już, już jest słaby. Ale wciąż ma więcej H P. No mak mi się zbugował.
Magu złoty, co ty robisz? Zabij króla. No. Dobra, raz w niego uderzyłeś. O, żołnierz przyszedł. Zabij go, zabij króla złotego. <laughs> Dobra, wracam ich ulepszyć. On zaraz znowu najemników mi wyszkoli, ja, ja to wiem. On to zrobi, on to zrobi.
Nasz kowal stworzył broń.
O, stworzył, Bennett stworzył nową broń. On w ogóle w żołnierzy nie pakuje, on, on szaleje mi najemnikami tutaj. Szkoli sobie najemników i myśli, że jest nie wiadomo kim.
Nasz bohater powrócił.
Ulepsz zbroję.
Dobrze.
Ulepsz broń.
Dobrze.
No lecisz, bohaterze. Te, teraz jest twoja szansa. Patrzcie, on ma dwa miecze, jeden na plecach, drugi wyciągnięty. Co z tego, że ten, co ma na plecach, to jest lepszy miecz? Nie, on musi z tym słabym biegnąć, oczywiście, bo jest super prokoksem. Zobaczcie, to jest, to jest żołnierz idealny wręcz. Dwa miecze ma. Jakby ten zgubił przypadkiem po drodze albo mu z rączki wypadł, to sobie kolejny wyciągnie. To jest nasz bohater. Bohater, który zaraz załatwi naszego przeciwnika. Ten, który zabije króla przeciwnika. Ten, który zwycięży i on, ten przeciwnik nawet nie, magów nie ma. Popatrz, jaki biedak. A tam kowala ma przynajmniej, kowala, tak. Zobacz, nie, nie śmieciarze, nie możesz uderzyć. Zobacz, jak sobie z królem złotym poradzi.
Nasz kowal stworzył broń.
Patrz, jak uderzył. Patrz, jeszcze raz go uderz. No, pięćdziesiąt punktów zdrowia.
Nasz bohater został zabity.
Czemu się dałeś zabić? Przywołać burz, jakie to ma statystyki w ogóle. Obrażenia sto pięćdziesiąt, siła dziesięć. Dobra, wracam do swojego obozu. Czerwony obóz. Dobrze wybrałem obóz, dobry wybrałem. O, są trzy mieczyki, ulepszamy mieczyki oczywiście naszych żołnierzy. Trzy lepsze bronie potrzebne.
Dobrze.
Bardzo ładnie. Kup coś za punkty honoru. Ja mam punktów honoru trzynaście, może bym jeszcze złoto ukradł przeciwnikowi, jednak nie mam wystarczająco dużo tych punktów. Ale żem się rozgadał. Ło. Ulep... Tak, wskrzeszaj bohatera szybciej, bo bohater ma już chyba najlepsze statystyki w ogóle, jakie może mieć.
Dobrze.
Kurde, ten mój król to, to, to bidę naprawdę z tymi punktami zdrowia. No tak średnio bym powiedział.
Nasz bohater powrócił.
Bohater powrócił, patrzcie, patrzcie, super koks biegnie z tym mieczem.
Nasz kowal stworzył broń.
Gdybym chciał, gdybym mógł się z niego zmienić, to chciałbym nim być. Patrzcie, jak lecą magowie z żołnierzami teraz do ataku. No to, to, to jest po przeciwniku, to jest po przeciwniku, ja, ja jestem pewny.
Hej!
Uczony. Zdobądź bonusy, na pewno to, mój kowal, nie, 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 może tak, może ja chcę pieniążki dostawać.
Zrozumiano.
Znaczy nie pieniążki, punkty honoru. Za przeciwnika, dobra. Jeden punkt honoru więcej mi jest potrzebny i zaraz złoto ukradnę przeciwnikowi. Dobra, zarządco, no zrób coś, nie wiem.
Nasz bohater zyskał poziom.
O, bohater zyskał poziom, jeszcze lepiej. No to może tak, kup coś za punkty honoru, ukradnij złoto przeciwnikowi, daj mi.
Dobrze.
Dobra, wszystko ukradłem. Teraz może nie kupi tych najemników. No coś, coś mi się wydaje.
Nasz bohater został zabity.
Chyba, chyba kupił tych najemników. Chyba kupił. Wynajmij najemnika.
Nasz bohater powrócił.
Wynajmij elitarnego najemnika. Yy, wynajmij tyle elitarnych najemników, ile tylko można do walki. Za każdego dwieście... Dobra.
Dobrze.
Lecimy z elitarnym najemnikiem. Tak, tak na wszelki wypadek. Mistrz najemnik. Bo ja nie chcę potem kolejnej niespodzianki. Jak mi znowu, jak mi znowu tak w trzech wbiją na króla, to, to to jest katastrofa, to już jest po mnie. Ja, ja chcę zobaczyć tą walkę, ja chcę, ja chcę, dobra. Lecimy do niebieskiego obozu, zobaczymy co u nich. Halo, halo, witam. Oczywiście twoi żołnierze dalej są gównem. W porównaniu do moich e, prokoksów. Kuźwa ty kowalu. Ty, ty nic nie pracujesz. Uderzę cię. Giń, śmieciu. No. Dobrze, o, to może być koniec. To może już być koniec. Zobaczcie.
Nasz bohater został zabity.
jedenaście punktów zdrowia ma król, a to jest nasz mistrz areny i mag ognia.
Nasz kowal stworzył broń.
Patrzcie, patrzcie! I, i, koniec, no, magu, załatw go, załatw go, no, jeden, zero punktów zdrowia ma, zero procent punktów, ja, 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 Jezus.
Twoje ludzi Nasz bohater powrócił.
Przecież on ma zero procent punktów zdrowia, ja go załatwię sam. Giń, śmieciu, masz zero procent zdrowia. Oszukisto. Dobra, idę ulepszyć żołnierze sobie jeszcze. Yy, czerwony obóz. Halo, halo. Zarządco, panie zarządco, ja bym chciał ulepszyć broń moich żołnierzy.
Nasz bohater został zabity.
Twój kowal nie może tworzyć lepszych broni. Musisz za...
Oczywiście już nie mam lepszych broni, patrzcie jak to się stanęło. Kowalu, królu złoty, Benecie, kochaniutki, chodź tutaj, musisz zacząć produkcję czegoś nowego.
Nasz bohater powrócił.
Zacznij produkcję zbroi. Dziękuję. Co?
Nasz kowal stworzył zbroję.
O kurwa! Nie, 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 nope, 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 nope.
Nasz bohater został zabity.
Wynajmij najemnika.
Nasz król jest atakowany.
Dobrze.
Nasz bohater zyskał.
No szybko.
Nasz król jest atakowany.
Patrzcie, patrzcie co on zrobił. Patrzcie, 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 patrzcie jaki kuźwa. Cwaniaczek. Z trzema najemnikami znowu przyszedł. Nie, ja już się zesrałem, żebym musiał odcinek od nowa nagrywać, a ja tego nie znoszę po prostu. Ja tego nie lubię. Czemu tego gonisz? Jak ja bym musiał ten odcinek od nowa nagrywać, to już by pewnie tak fajnie i mój komentarz znowu by nie był fajny. Bym narzekał przez połowę odcinka, potem że znowu. No ja nagrywałem odcinek, to mi króla zabili. To było trzech najemników, czyli bym się jeszcze pewnie rozpłakał na odcinku. Bym wam w reklamie kazał klikać. Znaczy no... Tak, idziemy sobie teraz wszyscy razem na króla przeciwnika.
Nasz kowal stworzył zbroję.
To ma być koniec, dobra, ja sobie założę. Patrz, jakie piękne pancerze. Wy takich nie macie. dwanaście tysięcy sztuk złota kosztują w, w Górniczej Dolinie w zamku u jednego pana. No to, to jest już koniec, zobaczcie, to jest koniec. No za, uderzcie go, uderzcie go.
Nasz bohater.
Dziękuję bardzo. Zwyciężyłem, Bitwa Królów, oczywiście, pamiętajcie, jak będzie dwieście lajków, to, to ciekawostki jutro wrzucam. No, mm, <laughs> i tak nie będzie, ja, ja, ja to wiem, dobra. No, dzięki wszystkim za uwagę, mam nadzieję, że takie coś wam się spodobało, takie mniej więcej urozmaicenie na tym kanale. Filmy, filmy, filmy w modzie Projekt Pierścień, no, no nie, nie, Wiśnia, ty jesteś wszędzie, no dobra, czy, czy na razie, cześć.